Grażyna, czy ty to słyszysz?
Nie, nic nie słyszę.
No właśnie, nie ma organisty.
Co my tu mamy organistę?
No a kto gra w niedzielę na mszy?
Szczerze myślałam, że to z playbacku.
Grażyna, msza to nie Sylwester z dwójką, tu jest muzyka na żywo.
No to wiele wyjaśnia.
Ale nie wyjaśnia tego, dlaczego dzisiaj jest cisza.
Może go zwolnili?
Ty, a może, biorąc pod uwagę to, co wyprawiał w zeszłą niedzielę, to żałuj.
Nie było mnie. To samo powiedział mi proboszcz przy spowiedzi.
A skąd on wie? Przecież jego też nie było.
To po co ja się przyznawałam?
No ale w sumie wcale się nie dziwię, że dotarło to do proboszcza.
Ale co konkretnie do niego dotarło?
Nie powiedział ci?
No wiesz, Brygida, proboszcz mi się nie spowiada.
No więc wyobraź sobie, że byłaś tydzień temu w kościele.
No, czuję, jakbym siedziała tu, gdzie siedzę.
Każdy już gotowy na gorzkie żale, a ten wyjechał z barką.
To jak to leci?
Jestem ubogim człowiekiem.
W takim razie to były gorzkie żale.
Jakie gorzkie żale.
Tyle, że organisty do proboszcza, że mu za mało płaci.